Top dziesięć najdłuższych zestawów LEGO, wersja poprawiona. Dzięki, że mnie poprawiliście w komentarzu, bo zrobiłam trochę błędów. Miejsce dziesiąte z wynikiem stu czterech centymetrów. Tak, od tego poziomu zaczynamy. Jest to oczywiście mapa świata. Miejsce dziewiąte z wynikiem stu pięciu centymetrów otrzymuje Concordel. Miejsce siódme to niedawna premiera, czyli oczywiście szkielet T-Rexa. Ma on również sto pięć centymetrów, więc ex aequo z Concordel. Miejsce siódme z wynikiem stu dziewięciu centymetrów otrzymuje oczywiście Wielki Venator. Jak mogłam o nim zapomnieć? Miejsce szóste, sto dziesięć centymetrów to oczywiście Żuraw z Technika. Ten wielki, który również był w najwyższych zestawach. Miejsce piąte, sto dziesięć centymetrów to oczywiście Gwiezdny Niszczyciel. sto dziesięć centymetrów, kto ma na to miejsce? Miejsce czwarte, sto szesnaście centymetrów, czyli mega dużo. Jest to oczywiście Orient Express. Miejsce trzecie również Express z wynikiem stu osiemnastu centymetrów, oczywiście Express do Hogwartu. Chciałabym ten zestaw, chociaż bardziej podoba mi się pokątna. Miejsce drugie, sto dwadzieścia cztery i pół centymetra, to oczywiście Superstar Niszczyciel. Nie znam chyba nikogo, kto ma ten zestaw. Na miejsce pierwsze zostaje takie samo jak w poprzednim filmie, sto trzydzieści pięć centymetrów, oczywiście Titanic. Teraz chyba o niczym nie zapomniałam.